Cześć, witajcie na moim kanale. Zanim zagłębimy się w temat dzisiejszego odcinka, czuję, że powinienem wreszcie postawić sprawę jasno, zwłaszcza dla tych, którzy dopiero co dołączyli do naszej społeczności. Nazywam się Cerberyt i nie jestem typowym, przeciętnym mieszkańcem tego skomplikowanego świata. Jestem obywatelem Federacji Niezależnych Terytoriów, w skrócie FNT. Wiem, że dla wielu z Was to wciąż brzmi jak odległe science fiction, jak coś spoza ekranowej rzeczywistości, ale dla mnie to po prostu dom. FNT to wspólnota o unikalnej strukturze politycznej i społecznej, położona w regionie, który, powiedzmy delikatnie, nie do końca pokrywa się z waszymi mapami geopolitycznymi. To miejsce, gdzie wolność jednostki i technologiczny rozwój stanowią fundament. I właśnie w sercu tego miejsca, w tętniącym życiem, choć wciąż otoczonym aurą tajemnicy mieście Now Fargo, stoi mój dom. To nie jest żadna futurystyczna kapsuła, ale solidna konstrukcja, która idealnie wkomponowuje się w krajobraz FNT, harmonijne połączenie nowoczesności i natury. Codziennie budzę się, a za oknem widzę ruchliwe ulice Now Fargo, gdzie na każdym kroku można spotkać zarówno zaawansowaną technologię, jak i zaskakujące, nieznane wam zjawiska. A skoro mowa o zjawiskach, pora na ten element, który budzi najwięcej kontrowersji. Tak, to prawda. Posiadam zdolność manipulowania lokalnym polem grawitacyjnym, ale tylko na końcach moich kończyn. To nie jest jakaś supermoc, którą rzucam na całe budynki. To precyzyjna, subtelna kontrola, która pozwala mi na dosłownie lewitowanie i precyzyjne sterowanie niewielkimi obiektami za pomocą moich kończyn, albo na minimalne zwiększenie mojego ciężaru dla lepszej stabilności. Używam tego codziennie do chwytania, do precyzyjnego montażu, a czasem, przyznaję, do szybszego posprzątania studia. Bo czym się właściwie zajmuję? Jestem youtuberem. Tak, klasyczna, chociaż w moim przypadku nieco bardziej niezwykła profesja. Moje kanały, które regularnie śledzicie, to dla mnie nie tylko praca, ale przede wszystkim pasja. Nie jestem tu, by bawić, choć odrobina humoru zawsze się znajdzie. Jestem tu, by badać i opisywać otaczającą mnie unikalną rzeczywistość FNT. Moje zainteresowania są szerokie i sięgają głęboko w poszczególne aspekty mojej egzystencji. Prawa fizyki FNT, oczywiście, na pierwszym miejscu stawiam analizę i demonstrację anomalii fizycznych, które występują na terenie Federacji. Moja zdolność to tylko wierzchołek góry lodowej. Życie społeczne Now Fargo, od unikalnych protokołów komunikacyjnych przez ekscentryczne, choć bardzo funkcjonalne rozwiązania architektoniczne, aż po codzienne życie moich sąsiadów. Technologia, rozbieram na czynniki pierwsze zaawansowane drony, nieznane Wam systemy energetyczne i nowe interfejsy neurocyfrowe, które dopiero wchodzą do powszechnego użytku w FNT. Historia i polityka Federacji próbuje zrozumieć i wytłumaczyć naszym widzom skomplikowaną genezę FNT i jej relacje z resztą świata, tematy, które potrafią rozpalić każdą dyskusję.
W skrócie, jestem Cerberyt, obywatel FNT z siedzibą w Now Fargo, pracujący jako twórca treści. Zmienną grawitacją na palcach trzymam kamerę, a ciekawością badam każdy zakątek mojej rzeczywistości. Zapraszam Was do dalszej podróży ze mną. Dajcie znać w komentarzach, co z życia w FNT interesuje Was najbardziej. Czy chciałbyś, abym stworzył plan pierwszego odcinka, w którym Cerberyt opowiada o swojej zdolności manipulacji grawitacją?